Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej aglomeracji rzeszowskiej, dotyczącej tego, że miasto Rzeszów na ostatniej sesji dwudziestego siódmego maja podjęło decyzję o przystąpieniu do Stowarzyszenia Aglomeracja Rzeszowska. W konferencji biorą udział wiceprezydent Rzeszowa Grzegorz Wrona, członkowie zarządu stowarzyszenia, wójt gminy Trzebownisko Sławomir Porada, wiceprezes stowarzyszenia, burmistrz Boguchwały Wiesław Konkol oraz wójt Świlczy Dawid Homa oraz radni Rady Miasta Rzeszowa Krystyna Wróblewska oraz pan Jacek Strojny. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że taką decyzję miasto podjęło. Dzisiaj aglomeracja to dobrze ponad czterysta tysięcy mieszkańców. Wspólne budżety samorządów tworzących stowarzyszenie to ponad cztery miliardy złotych. Także jest to, myślę, że symboliczne otwarcie współpracy Sojusz Samorządów miasta Rzeszowa, tego centralnie położonego na obszarze aglomeracji, scalającego samorządy wokół, które my również i powiat rzeszowski, łańcucki, gminy reprezentujemy. Także bardzo się cieszę z tej decyzji. Myślę, że teraz jest czas na podejmowanie kolejnych wspólnych działań na rzecz mieszkańców, tak żeby rzeczywiście nadal, ale z myślą o przyszłości, aglomeracja rzeszowska była dobrym miejscem do życia dla mieszkańców. Tyle tytułem wstępu. Poproszę pana prezydenta i radnych o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście radni zdecydowali o tym, że miasto Rzeszów dołączyło do aglomeracji rzeszowskiej, do Stowarzyszenia Aglomeracja. To dołączenie jest po raz drugi, bo już kiedyś Rzeszów był członkiem aglomeracji. Rzeszów to ponad dwieście tysięcy mieszkańców, więc stanowi pięćdziesiąt procent aglomeracji. I tak jak pani radna Wróblewska na ostatniej sesji powiedziała, aglomeracja bez Rzeszowa to takie jajko wydmuszka. Mamy nadzieję, że obok tych wszystkich działań, które realizujemy w ramach R O F u, również w aglomeracji znajdziemy swoje miejsce, miejsce, które będzie skutecznie wspierać mieszkańców, bo to oni nas zatrudniają i to dla nich pracujemy. I nie chodzi tutaj o jakieś polityczne wielkie konotacje i tworzenie sytuacji, która miałaby promować jakieś osoby indywidualne, a dobrze by było, gdyby promowała współpracę między gminami, właśnie po to, aby mieszkańcy przesiadali się na autobusy miejskie, aby dojeżdżali do pracy niekoniecznie samochodami. Dziś do miasta Rzeszowa wjeżdża ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy samochodów każdego dnia. Żadne miasto nie jest w stanie przyjąć takiej ilości samochodów i zabezpieczyć parkingi dla tych, którzy chcą koniecznie zaparkować pod oknami swoich miejsc pracy. Musimy zmienić swoje przyzwyczajenia i mam nadzieję, że taka współpraca, jaką zapowiada aglomeracja będzie współpracą, która będzie poprawiać jakość życia w rzeczywistej aglomeracji miasta Rzeszowa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, szanowni państwo. Prosiłbym o głos panią Krystynę Wróblewską, radną, która zainicjowała inicjatywą uchwałodawczą podjęcie tej współpracy.
Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że trzy kluby, Prawo i Sprawiedliwość, Razem dla Rzeszowa i Rozwój Rzeszowa, zdecydowały się na poparcie przystąpienia Rzeszowa do aglomeracji. Droga przystąpienia Rzeszowa do aglomeracji nie była taka prosta, ale muszę podkreślić, że była bardzo merytoryczna, ponieważ pan starosta Krzysztof Jarosz systematycznie bywał na naszej sesji, przekonywał wszystkich radnych, że żeby Rzeszów wstąpił do aglomeracji. Wszystkie, wszystkie kluby również miały możliwość porozmawiania z całym zarządem i cieszę się, że tutaj jest z nami cały zarząd aglomeracji, ponieważ dyskusje były bardzo merytoryczne. Chcę podkreślić, tak jak tutaj powiedział pan prezydent Wrona, że podkreślałam, że Rzeszów bez, aglomeracja bez Rzeszowa to taka wydmuszka, a z drugiej strony mam nadzieję, że współpraca ościennych gmin przyniesie dla miasta Rzeszowa bardzo duże korzyści, bo mieszkańcy powiatu pracują w mieście Rzeszowie, młodzież uczy się z powiatu w mieście Rzeszowie, a więc można powiedzieć, że stanowimy taką jedną wielką aglomerację i możemy służyć sobie nawzajem. Zarówno powiat z tego skorzysta, jak i ościenne powiaty, jak i miasto Rzeszów. Dlatego też podczas tych rozmów podjęliśmy takie decyzje i że będziemy współpracować w zakresie edukacji, w zakresie transportu, w zakresie służby zdrowia czy pozyskiwania środków z Unii Europejskiej czy K P O, bo można powiedzieć, że duży może więcej. A więc Rzeszów razem z ościennymi gminami. Dzisiaj muszę podkreślić, że też powiat łańcucki jest w aglomeracji, co też będzie bardzo korzystnie służyło rozwojowi naszego miasta. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Proszę o głos pana Jacka Strojnego, który razem z swoim klubem również poparli ideę współpracy w ramach klubem.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na tą konferencję i bardzo się cieszę z tej inicjatywy, która znalazła swój finał podczas ostatniej sesji Rady Miasta. My jako klub Razem dla Rzeszowa od samego początku wspieramy takie inicjatywy, które wychodzą <clears throat> poza podziały polityczne, a tutaj właśnie z taką mamy do czynienia. Ja chcę przypomnieć, że nieco ponad rok temu tutaj niedaleko w jednej z restauracji spotkaliśmy się na kawie. Waldemar Szumny Konrad Fiołek i ja, i dokonaliśmy pewnych uzgodnień co do współpracy. Jednym z ważnych obszarów rozmów wówczas była właśnie aglomeracja odmieniana przez przypadki w trakcie ostatnich wyborów samorządowych i w trakcie tej rozmowy uznaliśmy wspólnie, że ten wymiar działania Rzeszowa wymaga znacznego wkładu z naszej strony. Jednym z obszarów, w który dyskutowaliśmy, jednym z pomysłów, który uzyskał akceptację zarówno Konrada Fiołka, jak i Waldemara Szumnego, jest utworzenie Rzeszowskiej Agencji Rozwoju, która właśnie w tym wymiarze aglomeracji mogłaby działać, podobnie jak to ma miejsce chociażby wokół Wrocławia. Taka instytucja, taka organizacja byłaby odpowiedzialna za wspieranie inwestycji właśnie w obszarze aglomeracji rzeszowskiej. Mam nadzieję, że ten punkt programu i, i uzgodnień znajdzie bardzo szybko też swoje miejsce w rozmowach na poziomie aglomeracji rzeszowskiej. Jeszcze raz gratuluję. No i bardzo się cieszę, że pan prezydent jest z nami, bo jedną z obaw, którą mieliśmy dotyczącą wejścia do aglomeracji rzeszowskiej, było to, na ile my jako miasto będziemy aktywnie działać w tym obszarze. Obecność tutaj przedstawiciela władzy wykonawczej pokazuje, że jest poważne podejście do tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.
I o podsumowanie proszę wiceprezesa stowarzyszenia.
<clears throat> Szanowni Państwo, dzisiaj należy pogratulować. Przede wszystkim pogratulować decyzji wejścia Rzeszowa do aglomeracji, ale dzisiaj po roku starań samorządowców, muszę to podkreślić, samorządowców, dopinamy kwestię aglomeracji rzeszowskiej. Cieszymy się, że ta płaszczyzna porozumienia, która powstała, będzie zaczątkiem dobrej współpracy dotyczącej kwestii bezpieczeństwa, komunikacji publicznej, wspólnych usług, kultury, inwestycji. To miasto potrzebuje ościennych gmin i ościenne gminy potrzebują miasta. Dlatego na taką współpracę w dobrym tego słowa znaczeniu jesteśmy skazani i to historia oceni dzisiejszą decyzję, wczorajszą decyzję czy, czy, czy niedawną decyzję władz Rzeszowa, że była to najlepsza decyzja w ostatnich latach, jeżeli chodzi o kwestię budowania wielkości naszego Rzeszowa. Tak mówię, drodzy Państwo, bo to jest również nasz Rzeszów, ościennych tutaj gmin, który musi się rozwijać, musi nabierać tempa, a uważamy, że razem jesteśmy naprawdę mocną drużyną, która stanie się aglomeracją konkurencyjną i w skali całego kraju i mamy nadzieję Europy. Także zapraszamy wszystkich do dobrej współpracy i mam nadzieję, że na tej płaszczyźnie aglomeracyjnej będą kolejne inicjatywy powstawać, o których oczywiście będziemy Państwa informować. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Jeżeli są jakieś pytania, to jesteśmy do państwa dyspozycji. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, na pewno będziemy chcieli dopiąć te inicjatywy, które już rozpoczęliśmy, czyli może trochę uprzedzę, ale porozumienie pomiędzy, w ramach biletu aglomeracyjnego pomiędzy panem marszałkiem a Związkiem Gmin P K S właściwie jest już dograne, jest kwestia ustalenia wspólnego terminu i myślę, że tutaj obecni samorządowcy zaproszą Państwa i pan marszałek do wspólnego podpisania. To będzie pewien krok w zakresie tej współpracy. Kolejnym ważnym, ważną inicjatywą jest bezpieczeństwo, o którym mówiliśmy podczas ostatniej konferencji dotyczącej właśnie bezpieczeństwa, ale już mając na względzie całą aglomerację rzeszowską. Szanowni Państwo, tak ważny partner jak miasto Rzeszów wymaga od nas tego, żebyśmy teraz po tej decyzji, a dzisiaj za chwileczkę na zarządzie potwierdzimy obecność miasta poprzez uchwałę zarządu, czyli formalnie dopełnimy procedury przystąpienia Rzeszowa do aglomeracji. Chciałbym, żebyśmy w takim spotkaniu roboczym z przedstawicielami tych samorządów pewne priorytety ustalili. Chciałbym, żeby miasto też wskazało, co dla mieszkańców jest najważniejsze i myślę, że wtedy z konkretnymi, z kolejnymi propozycjami wyjdziemy do Państwa i, i zaproponujemy naszym mieszkańcom aglomeracji rzeszowskiej kolejne rozwiązania, kolejne pomysły na to, jak te samorządy mogą współpracować, a rzeczywiście te wyzwania są bardzo duże w wielu obszarach: energetyka, oferta kulturalna, sportowa, ścieżki rowerowe, można by było wymieniać długo, ale myślę, że na to w najbliższym czasie się umówimy, że, że takie konkretne propozycje kolejne Państwu przedstawimy. O, pan prezydent.
Może to dobry moment, żeby zaapelować do pana marszałka o to, aby bieg pociągów nie kończył się zawsze na dworcu głównym, tylko aby przejeżdżały te pociągi dalej, dowożąc pracowników na przykład od wschodu na strefę ekonomiczną albo do firm, które tam są, lub firm, które są zlokalizowane obok Pratt and Whitney. Dobrze może też zacząć mówić o konkretach związanych na przykład autobusów do centrum miasta na dworzec miejski, dworzec, tym jak przesiadać się w taki sposób, aby autobusy M P K wspólnie z Z G P K S-em mogły rozwozić pracowników czy uczniów bezpośrednio z przesiadkami pod miastem, a nie za każdym razem ścigać się o to, kto pierwszy będzie na przystanku autobusowym w mieście Rzeszowie. Jest wiele takich inicjatyw i warto mówić o konkretach, bo same idee są bardzo słuszne, ale próbujemy rzeczywiście od roku porozumieć się w tak bardzo prostych sprawach, które niestety ciągle mają jakąś trudność w realizacji.
Jedno pytanie do pana prezydenta, bo na sesji było takie
To jest decyzja radnych, to nie jest decyzja prezydenta, tym bardziej jego zastępcy. Rzeczywiście początek naszej rozmowy aglomeracji był trudny, ponieważ miasto Rzeszów stanowi pięćdziesiąt procent w liczbach bezwzględnych w aglomeracji, więc udział jedynego głosu, który był pierwotnie brany pod uwagę, był w moim rozumieniu osoby, która zajmuje się gospodarką i osoby, która całe życie zajmowała się biznesem, taki udział procentowy w żadnej spółce nie jest sprawiedliwy.
Hmm. Dopowiem kilka zdań do tego pytania, rzeczywiście ono jest zasadne. Mówimy o dwóch organach. Najpierw o zgromadzeniu, gdzie każdy samorząd ma przedstawicieli. Obecnie jest to po dwóch przedstawicieli ze strony gminy, powiatu. Nastąpiła zmiana statutu też, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom radnych, przede wszystkim Rady Miasta. Dlatego miasto Rzeszów może i myślę, że w kolejnej uchwale oddeleguje trzech przedstawicieli z Rady Miasta plus prezydent lub osoba oddelegowana, czyli miasto Rzeszów będzie miało cztery głosy w zgromadzeniu, ale poza tym mamy zarząd, gdzie również można powiedzieć jest wakat, czyli miejsce dla przedstawiciela Rzeszowa i oczywiście będziemy chcieli wspólnie też porozmawiać na ten temat, kto miasto będzie reprezentował. Natomiast, szanowni państwo, te spotkania walnego zgromadzenia czy samorządowców aglomeracji to nie jest przeciąganie liny, to nie jest głosowanie, która grupa ma większość. Tam decyzje zapadają jednogłośnie, to jest wspólne myślenie nad tym, co możemy zrobić dla mieszkańców, bo naszym wyzwaniem nie jest konkurencja pomiędzy Rzeszowem, gminami, powiatem. To jest, tym wyzwaniem są inne aglomeracje, inne obszary, które przyciągają mieszkańców i naszym celem tej współpracy ma być po pierwsze zatrzymanie mieszkańców Podkarpacia, mieszkańców aglomeracji tutaj i możliwie przyciągnięcie kolejnych, stworzenie oferty wspólnej, właśnie takiego sojuszu samorządów dla mieszkańców. I to jest nasz cel i myślę, że burzliwe dyskusje oczywiście możemy przeprowadzić, ale na końcu wyjdziemy z jedną ofertą, z jedną propozycją dla wszystkich ponad czterystu tysięcy mieszkańców aglomeracji. Czy mam jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękujemy. Dziękuję tutaj Państwu samorządowcom za konferencję. Państwu życzę miłego dnia. Dziękuję bardzo.
Tak. Dzięki.